To były warsztaty dla lekarzy, którzy są zainteresowani chirurgią stopy szeroko pojętą. Tym razem przedstawialiśmy metody korekcji bardzo częstego zniekształcenia, jakim jest paluch koślawy i zniekształcenia przodostopia. Uczestnicy wysłuchali wykładów teoretycznych, jak również potem były zajęcia praktyczne. To nie jest sztuczny preparat anatomiczny, to nie jest operacja wirtualna, to jest operacja na preparacie ludzkim, pochodzenia ludzkiego, nieutrwalonym, czyli nie, tkanki nie są zmienione poprzez konserwanty takie jak formalina. I pod tym względem to jest jakby takie operacje naj, naj, najbardziej przypominają operacje już takie w, w realu. Wydaje mi się, że tutaj lekarz ma taką niepowtarzalną, miejmy nadzieję, okazję do popełnienia błędów, z których może wyciągać wnioski, bo najlepiej uczymy się na swoich błędach. Jeżeli źle jakąś procedurę wykonamy, jeżeli pod nieodpowiednim kątem wykonamy nacięcie kości i tak dalej, no to lepiej to zrobić w warunkach ćwiczeniowych niż w warunkach prawdziwej operacji. Lekarz widzi jakby konsekwencje również popełnienia jakiegoś tam błędu. Mało tego, jakby, bo lekarze, którzy się szkolą, są nadzorowani przez doświadczonych instruktorów. Instruktorzy mają okazję jakby skorygować, poprawić i wyjaśnić, dlaczego tak, a nie tak, dlaczego w ten sposób, a nie w inny. Tradycyjny warsztat jeszcze do niedawna to była operacja na żywym człowieku pod okiem, powiedzmy sobie, jakiegoś tam mistrza. Nie zawsze ten nadzór był odpowiedni, nie zawsze mistrz był osiągalny, więc często lekarze byli jakby puszczani na, na, na taką głęboką wodę. Ja zaczynałem swoją karierę zawodową w latach, na początku lat dziewięćdziesiątych, a pierwszy raz na, w warsztatach kadawerowych uczestniczyłem na początku lat dwutysięcznych, a zatem jakby w tamtych czasach nie było takich warunków, nie było takiej, nie było takiej możliwości. W sumie trudno powiedzieć dlaczego, no bo przecież to nie jest kwestia jakiejś tam nowoczesnej technologii, to jest chyba kwestia spięcia jakichś procesów logistyczno-organizacyjno-biznesowych, tak to tak no, można nazwać, że było, obecnie warsztaty kadawerowe czy ćwiczenie operacji na, na, na preparatach ludzkich nieutrwalonych jest po prostu możliwe i szeroko dostępne.